Kolanka wysoko, w rytm muzyki. Prawa, lewa, prawa, lewa. Jeszcze chwilę, zaraz będzie zmiana kroku. Dzieciaczki krok w tył. Jeszcze, jeszcze.
Nie, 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 teraz jestem na stoku i obserwuję rozgrzewkę.
Bardzo dobrze.
Między trójką a czwórką jesteśmy.
4, 3, 2, 1, hop. Step touch, odstaw, dostaw. Plecy proste. Świetnie. W prawo. W prawo. W prawo. Super, jeszcze w prawo.
Granicą pooglądamy, że tak powiem, krajobraz.
Panie mogą się popisać. Fitness. Zapraszam wszystkich, co patrzą. Udział w rozgrzewce jest biletem wstępu na quiz z nagrodami, którymi są, przepraszam, kaski narciarskie i snowboardowe. W prawo, w prawo. Rączki pracują. Dodajemy rękę. Super. Jak ktoś ma za dużo warstw na sobie, to ściągnąć kurtki. Za chwileczkę będzie jeszcze bardziej ciepło. Tatę też zapraszam na rozgrzewkę. Uwaga na znacznik na ręce. Masz znacznik? Chyba jeszcze nie. Masz, super. Dobrze? Wraca na rękaw. Tato, zawiążesz? Dobrze. Zmiana kroku. Step. Tutaj pan ma. Jeszcze poczekamy na spóźnialskich. Uwaga, zostajemy w miejscu, balans. Rączki przed nas. W rytm muzyki balans. I coraz niżej. Kolana szeroko. Zostajemy na dole, balans. I powolutku do góry.
Musimy sprawdzić, czy nie wyrośliśmy z butów, czy wszystko jest tak, jak powinno być. Przede wszystkim musimy dopasować siłę wypięcia wiązania do naszej wagi. Pamiętajcie, zwłaszcza rodzice, nie grzebiemy sami przy wiązaniach, nie gonimy ze śrubokrętem wokół nart. Od tego są wyspecjalizowane serwisy, zawsze tam należy narty ustawić, przede wszystkim wiązania, wysmarować sprzęt, naostrzyć, tak jak mówiłem, dopasować siłę wypięcia. Odpowiedni fachowcy nam w tym pomogą, doradzą, ustawią, tak żeby było jak najbardziej bezpiecznie i później, żeby jazda na nartach była przyjemnością, a nie jakimś
Wybawić. Trzeba przysiąść na kolanku i spuścić wodę.
Czyli jeszcze raz. Osoba złapana przyklęka na jedno kolano, daje rączkę do góry, albo ją... Ale trzeba przysiąść, Zuzia. Tu na moje. Teraz ty chcesz mnie odczarować. Przysiądź na kolanku i rączkę w dół. Tak jest. Berkiem jestem ja. Grześ będzie nas ograniczał, żebyśmy nie uciekali w tamtą stronę, a Piotrek będzie pilnować, żebyśmy nie wychodzili w tamtą stronę, bo tam narciarze wyjeżdżają. Odczarowywać! Osoby złapane przyklękają na kolano, ręka do góry. Złapana. Uciekamy! I odczarowujemy. Złapany, złapana, złapana. Jeszcze! Odczarowywać! Osoby złapane przyklękają na kolano, ręka do góry. Złapana. Uciekamy! I odczarowujemy. Złapany, złapana, złapana. Jeszcze!
Zgrzać swoje mięśnie, żeby mogły później dobrze pracować w trakcie wysiłku fizycznego. I ważne jest, żeby te mięśnie później nie ulegały kontuzji. Mięśnie, stawy, cały układ nasz ruchu. Dlatego przed jazdą na nartach zawsze 10-15 minut musimy się poruszać. Można to zrobić w formie zabawy, można w formie drobnych ćwiczeń fizycznych, ale bardzo ważne jest, żeby się troszkę poruszać, a nie wjeżdżać od razu na taką dużą górę i na dół, ile fabryka daje, dlatego że to najczęściej kończy się niestety jakimiś urazami, kontuzjami. Więc zawsze najpierw rozgrzewamy się, musimy serca po to, żeby te mięśnie były odżywione, żeby tam więcej tlenu dopłynęło i żeby później narciarstwo było dla nas przyjemnością, a nie wizytą u lekarza, kiedy już jest za późno. Także pamiętamy, zawsze się rozgrzewamy.
Świetnie. Mam kolejnego berka, ale berek tym razem jest przekazywany dalej, czyli jak kogoś złapie, to on się staje berkiem. Ale to też nie jest taki prosty berek. Osoba, która goni, musi wymyślić sposób uciekania. Czyli jak ja jestem berkiem, uciekam na jednej nodze, to wszyscy uciekają na tej jednej nodze. Jak złapię kogoś, na przykład... Skaczemy obu nóg i rączki. Teraz pan. Bokiem, bokiem. Drugi pan. Obu nóg już było.
Na jednej nodze, na prawej nodze uciekamy. Dobra, teraz kolega. Jak uciekamy? Obunóż było skoki już. To na palcach obunóż, tak jest. Na palcach obunóż. Kończ. No, teraz na piętach obunóż. Oj, to ciężko. Ale wymyśliłeś. Znowu pani w zielonym.
Uwaga.
Obunóż, rączki przed nami, na zombie. O, teraz dziewczynka. Jak uciekamy? Na jednej nodze. Może być na jednej nodze. Super. Łapiesz kogoś, jesteś berkiem. Zuzia, jak uciekamy? Turlamy się! Tak jest, turlamy się. Berek przekazany, teraz ty jesteś berkiem.
Serca po to, żeby te mięśnie były odżywione, żeby tam więcej tlenu dopłynęło i żeby później narciarstwo było dla nas przyjemnością, a nie wizytą u lekarza, kiedy już jest za późno. Także pamiętamy, zawsze się rozgrzewamy.
Świetnie. Mam kolejnego berka, ale berek tym razem jest przekazywany dalej. Czyli jak kogoś złapie, to on się staje berkiem. Ale to też nie jest taki prosty berek. Osoba, która goni, musi wymyślić sposób uciekania. Czyli jak ja jestem berkiem, uciekam na jednej nodze, to wszyscy uciekają na tej jednej nodze. Jak złapię kogoś, na przykład... Skaczemy obunóż i rączki. Teraz pan. Bokiem, bokiem. Drugi pan. Obunóż już było. Na jednej nodze, na prawej nodze uciekamy. Dobra, teraz kolega. Jak uciekamy? Obunóż było skoki już. To na palcach obunóż, tak jest. Na palcach obunóż. Kończ. No, teraz na piętach obunóż. Oj, to ciężko. Ale wymyśliłeś. Znowu pani w zielonym.
Uwaga.
Obunóż, rączki przed nami, na zombie. O, teraz dziewczynka. Jak uciekamy? Na jednej nodze. Może być na jednej nodze. Super. Łapiesz kogoś, jesteś berkiem. Zuzia, jak uciekamy? Turlamy się! Tak jest, turlamy się. Berek przekazany, teraz ty jesteś berkiem. Skaczemy obunóż i rączki. Teraz pan. Bokiem, bokiem. Drugi pan. Obunóż już było.
Na jednej nodze, na prawej nodze uciekamy. Dobra, teraz kolega. Jak uciekamy? Obunóż było skoki już. To na palcach obunóż, tak jest. Na palcach obunóż. Kończ. No, teraz na piętach obunóż. Oj, to ciężko. Ale wymyśliłeś. Znowu pani w zielonym.
Uwaga.
Obunóż, rączki przed nami, na zombie. O, teraz dziewczynka. Jak uciekamy? Na jednej nodze. Może być na jednej nodze. Super. Łapiesz kogoś, jesteś berkiem. Zuzia, jak uciekamy? Turlamy się! Tak jest, turlamy się. Berek przekazany, teraz ty jesteś berkiem. Na
Jadą do góry. Dzieciaczki, pamiętajcie, nie wolno się huśtać na tych huśtawkach. To jest wyciąg krzesełkowy. Jedziemy dość wysoko, więc grzecznie się zachowujemy. Narty trzymamy na podpórkach. Pamiętajcie, zawsze ten pałąk zabezpieczający trzeba opuścić. Nogi trzymamy na tym pałąku. Nie huśtamy się, nie krzyczymy, nie wołamy do koleżanek, do kolegów czy do rodziców z góry, tak żeby ich nie zdekoncentrować, żeby mogli spokojnie zjeżdżać. Nie rzucamy kulkami ani innymi przedmiotami do przejeżdżających pod nami. I pamiętajcie, trzymamy równo narty, nie stukamy, nie obijamy nimi, żeby narta nam się nie wypięła i nie spadła na kogoś z góry, a zwłaszcza snowboardziści, uważajcie na swoje dechy. Jedna noga przypięta do deski, tak żeby można było bezpiecznie wyjechać do góry. Na wyciągach orczykowych, które też macie tutaj niedaleko, pamiętajcie, trzymamy narty wzdłuż toru jazdy, nie jedziemy slalomem, nie wykonujemy innych ewolucji, broń Boże, pługiem nie jedziemy na takim wyciągu, nie siadamy na orczyku, ponieważ to nie są krzesełka, tylko to są podpórki, które nas wywożą do góry. No i zawsze słuchamy zaleceń obsługi wyciągu, to co panowie ogłaszają przez megafony, czy informują nas. Zawsze musimy słuchać takich rad, uwag, ponieważ to są szefowie na tych wyciągach i prawie zawsze mają rację. Kijki na wyciągu orczykowym w jednej ręce zwisają na
Głośno, a kuku. Tak jest. Hop. Jeszcze, jeszcze. Pan w białej kurtce miał gonić. Jeszcze. Odczarowywać rączki w kółeczko. Wiemy. Kolanka wysoko, w rytm muzyki. Prawa, lewa, prawa, lewa.
Jeszcze chwilę, zaraz będzie zmiana kroku. Nie zacznij krok w tył. Jeszcze, jeszcze.
Nie, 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 teraz jestem na stoku, ja potrzebuję rozgrzewkę.
Bardzo dobrze.
Między trójką a czwórką jesteśmy.
4, 3, 2, 1, hop. Step touch, odstaw, dostaw. Plecy proste. Świetnie. W prawo. W prawo. W prawo. Super, jeszcze w prawo.
Granicą pooglądamy, że tak powiem, krajobraz.
Panie mogą się popisać.
Schylamy się na dół i wtedy będziemy oglądać, wiesz?
Fitness. Zapraszam wszystkich, co patrzą. Udział w rozgrzewce jest biletem wstępu na quiz z nagrodami, którymi są, przepraszam, kaski narciarskie i snowboardowe.
Dobra, dobra, nie ma problemu.
W prawo, w prawo. Rączki pracują. Dodajemy rękę. Super. Jak ktoś ma za dużo warstw na sobie, to ściągnąć kurtki. Za chwileczkę będzie jeszcze bardziej ciepło. Tatę też zapraszam na rozgrzewkę. Uwaga na znacznik na ręce. Masz znacznik? Chyba jeszcze nie. Masz, super. Dobrze? Wraca na rękaw. Tato, zawiążesz? Dobrze. Zmiana kroku. Step. Tutaj pan ma. Jeszcze poczekamy na spóźnialskich. Uwaga.